Halo?
No, Myszko, musisz trochę poczekać teraz, jak chcesz pograć. Okej? Muszę dojść tylko do lotniska, do lądowiska.
Czekaj.
Chcesz sobie usiąść? Poczekaj, zmienię tylko na głośniki. A które to głośniki?
A co tutaj to jest?
To jest mapa z tego. Z internetu. O, czekaj, no bo głośników nie ma. Czemu nie ma głośników? Które to były głośniki? O! No.
I skąd wychodzi?
No nadal są na głośnikach.
Teraz?
Dobra, nieważne.
Aha.
Dobra. Nie pamiętam, gdzieś tu zabiłem kolesia. Nie wiem, gdzie on jest. O! Muszę założyć te słuchawki na razie, wiesz? Czemu go nie mogę zlutować?
O! Oj. Dobra, lecimy to lotnisko, żeby mieć jak wylądować, nie?
A co to jest to czerwone?
Strefa to jest jak to Zone Zero. I tam trzeba mieć takie specjalne tabletki, bo tam złapie się bardzo radioaktyw.
I to najwięcej czerwoniejsze to jest ten.
Tak, jeszcze gorzej. Ładnie. Ładnie.
To środkowe to jest najgorsze. <laughs> Głośnik przeszkadza, nie?
Mhm.
Szkoda, że nie pokazuje ciebie tutaj na mapie, nie?
Gdzie?
No tutaj.
No tutaj, no wiem. Szkoda, że to tak nie działa. Tu żab jest dużo, nie?
A jeszcze
Ale już nie mamy tak źle. Coraz bliżej. Byle tylko nie było restartu.
żaby, zabijemy cię, nie?
Słychać głos, tyle ich jest, nie?
No.
Słychać, nie?
Nie wiem, czemu coś przełączyli te głośniki, to mnie dziwi. O. Może być czasami taka wioska, to jest najgorsza. Niby jedna chałupka. Może jakiegoś batona się przyda, nie? Żeby się najeść.
Ty wiesz, co było śmieszne w skumie, że jakbyś się posrał, to byś kokoladę wysrał.
No. Czekaj, zrobimy tylko jeszcze grafikę
Kokolada.
na Epic. Zobaczymy, jak to będzie się zachowywać.
Tam włączysz mapę? Bo chcę zobaczyć akurat, gdzie ty jesteś.
Ja tu jestem. Na Airport idę, widzisz? Tu jest Airport. Weź sobie przybliż myszką tam, przybliż sobie. O, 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 o. Na left, na left, na left, na left. O, ja tu idę na ten airport, widzisz?
Mhm. Mhm.
Ja jestem tutaj.
To czekaj.
Tu jestem.
O, ty tutaj jesteś.
No.
Ty dokładnie tutaj jesteś.
No, dokładnie tak.
Fajna mapa. Dziwne. Jest tyle tego złego oksygenu, a tutaj jeszcze drzewa rosną, nie?
No.
A jest nawet samolot w tej grze?
Co jest?
Czy jest samolot w tej grze?
Helikopter.
Helikopter tylko szkoda, nie? Bo jest tyle tych lotnisk. 1, 2. 1, 2.
No wiesz, oni dopiero zrobili tą grę, ale to możliwe, że oni wprowadzą.
No. Popatrz, ile tych lądowisków jest. Tu, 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 tam.
No.
Tutaj jeszcze jakieś. Można poza mapę?
Nie.
Tak.
No wiem, ale nie wiem.
O, wiem, że jesteś tutaj dokładnie.
No, gdzieś tu jakiś budynek jest. Oj. Są kolesie.
O, granacik miał.
Mógł na ciebie rzucić, o nie.
Fajny kałach. Może jednak kałach wezmę, dobra.
Kałach?
Jeszcze trochę mi zostało. Ja jestem, czy tu jestem gdzieś. Taki jaśniejszy punkt jest, widzisz?
Czekaj.
On jest taki. Tu jest to green, black, green i taki jest taki jakby orange. Tutaj widzisz niżej, zobacz, jak tu jest lotnisko, to tak tutaj.
Czekaj. Mhm.
No to...
Tu?
Nie, no tutaj, no. Nie, czekaj, nie tutaj. Tu, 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 o tu niżej, niżej, o tu, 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 gdzie, o tu, gdzie trzymałeś. O tu i prawo, right side, right, right, o tu, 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 no tu jest.
Tu? Tu.
Dobra, widzisz? Tu jest tak jakby trochę orange, tu green i black.
No. O, i ty jesteś w tym zielonym tutaj.
No już dochodzę do tego, no właśnie, do tego, no tu jestem, no.
O, teraz tu jesteś.
No, bagna, woda. Mokradła.
Patrz, nawet widać na mapie, że tu jest woda.
No.
I tutaj jeszcze to widać, nie? Ten mały...
Żebym tylko dobiegł do tego lotniska i miał lądowisko, nic więcej. Please.
Okej, to ty teraz jesteś na luzie w tym.
Ty tutaj akurat jesteś?
No na tym green tu.
Mhm.
No, dokładnie na tym, no.
No to
Już tak blisko jestem tego lotniska.
nie tak blisko, bo ty tu...
Ja wiem, ale to już jest no basen, a poleciałem tam, gdzie jest tał.
Mhm.
Tam, gdzie te point, to stamtąd. To zobacz już drogę.
Mhm. Okej, już tutaj chyba wchodzisz. Nie, jeszcze jesteś w tym zielonym.
Tu jestem, no czy obok zielonego, widzisz? Tu jestem.
Mhm. Czekaj. A ty jesteś tutaj.
No, a ja lecę najpierw tutaj do tego, nie? Najpierw tu chcę zobaczyć, co to jest to, bo może tam też będzie jakieś lądowisko.
Mhm.
No zobaczymy, nie?
Bo wygląda jakoś jak lądowisko.
No chyba nie.
Ty będziesz przechodził Lima 2. Też niedługo.
O, a co to jest Lima 2? Gdzie to jest?
Tutaj.
Tutaj. O, to czekaj, tu pójdziemy najpierw. To jest tutaj, nie?
Mhm.
To jest gdzieś tu, no. Koło tego bardziej tutaj. O, tu. Dobra. O, to nie wiedziałem, co to jest to Lima 2. To może jest lądowisko zrobione jakieś. O!
Lima 2. Co to może być? Nie.
Ja już myślałem, że wywaliło serwer. Błagam, nie. A Boże, nie da się grać. Nie da się grać w tą grę. Nie da się grać.